Cześć! Witam Was na kanale Smart-Test. W dzisiejszym odcinku chciałem Was zaprosić do dość nietypowej recenzji, ponieważ będą to trzy urządzenia, za pomocą których szybko napompujecie koło w Waszym rowerze, motocyklu czy też nawet samochodzie. Dwa z tych urządzeń to, jak widzicie, są urządzenia elektroniczne, są to takie mini kompresory. Natomiast trzeci produkt jest to pompka ręczna rowerowa, która również myślę, że zasługuje na uwagę. Dzisiaj pokażę Wam oczywiście zawartość poszczególnych zestawów, zapoznamy się z parametrami tych urządzeń oraz będę chciał Wam pokazać w praktyce, jak wygląda pompowanie koła rowerowego za pomocą właśnie tej pompki ręcznej lub też tych mini kompresorów. Na początek zaczniemy sobie szybko od przeglądu poszczególnych zestawów, co otrzymujemy w takich zestawach, więc zaczniemy sobie może od tej pompki ręcznej. Zobaczcie, tak ta pompka wygląda. W zestawie mamy tutaj uchwyt do przykręcenia do ramy rowerowej, są też wkręty do tego uchwytu, dodatkowe zabezpieczenie w formie takiej tasiemki rzepowej i pompka, jak widzicie, jest wpinana do takiego uchwytu. W zestawie oprócz pompki znajdziemy też igłę do pompowania piłek i też od razu w zestawie jest zestaw naprawczy do opony rowerowej. Mamy tutaj łatki, tarkę, pięć łatek takich szybkich i są też tutaj narzędzia do demontażu opony rowerowej. Tak więc jak widzicie, bardzo kompletny zestaw i tak naprawdę najtańszy z tych wszystkich dzisiaj proponowanych. Drugie z urządzeń, czyli mini kompresor elektroniczny Car Air Pump. Pompka, którą możemy napompować koło rowerowe, koło motocykla czy też samochodu. Jeżeli chodzi o zawartość zestawu, to oprócz właśnie tej pompki znajdziemy w zestawie przewód U S B do ładowania tej pompki, zakończony złączem U S B typu C, czyli tym nowym. Jest też przewód oczywiście do ładowania. Tutaj jeżeli chodzi o końcówkę, to klasyczna do wentyli rowerowych oraz do wentyli samochodowych. Jeżeli macie nietypowy wentyl, czyli na przykład ten w formie wentyla Presta, to jest do tego adapter tutaj w zestawie. Są też adaptery do pompowania piłek, dmuchanych zabawek i tego typu rzeczy. No i ostatnie z urządzeń, które dzisiaj chciałem Wam pokazać, również taki mini kompresor. Urządzenie co prawda najdroższe, ale też najlepiej wyposażone, ponieważ jak widzicie w zestawie jest też specjalne etui, taki kuferek, w którym możemy przechowywać ten kompresor. Z zestawu akcesoriów oczywiście też tutaj wężyk do pompowania kół.
Podobnie jak w przypadku poprzedniego modelu mamy też adapter do właśnie kół z wentylami Presta i jest też igła do piłek oraz tutaj ten adapter do pompowania materacy. Oczywiście w każdym zestawie też instrukcje obsługi. Ok, teraz może pokrótce zapoznajmy się ze specyfikacją poszczególnych urządzeń, a później już sobie przejdziemy do testów praktycznych. No i teraz zaczynamy sobie od tej pompki rowerowej ręcznej. Przede wszystkim zobaczcie cenę tej pompki, to jest tylko sześćdziesiąt siedem złotych i trzydzieści groszy. Jest ona bardzo mocno obecnie przeceniona. Co ważne, jest dostępna w magazynach w Polsce, czyli czas dostawy około jednego do dwóch dni roboczych i cena zawiera też wszystkie koszty wysyłki. Teraz zobaczcie takie najważniejsze parametry techniczne tej pompki. Przede wszystkim bardzo małe gabaryty. Jak widzicie, po złożeniu pompka ma tylko dziewiętnaście przecinek pięć centymetra, a po rozsunięciu trzydzieści i pół centymetra. Niska waga sto dwadzieścia jeden gram. Mamy tutaj ten manometr pokazujący nam aktualne ciśnienie w kole. Pompka jest wykonana z aluminium, czyli tutaj jest wysokiej jakości konstrukcja, wykonanie tej pompki nie jest jakiś plastik, tworzywo, które nam się za chwileczkę uszkodzi, tylko cała konstrukcja aluminiowa. No i teraz jak widzicie, mamy tutaj taki system pozwalający nam bezproblemowo pompować koła zarówno te klasyczne, jak też koła z wentylami Presta. Wystarczy, że po prostu tutaj odkręcicie tą nakrętkę i możecie już pompować od razu koła Presta, więc nie musicie martwić się o te wszystkie adaptery, które bardzo łatwo zgubić. No i teraz tutaj jeszcze informacja o ciśnieniu. Maksymalnie trzysta P S I jesteśmy w stanie tą pompką napompować, czyli jak widzicie małe gabaryty, ale bardzo duża wydajność tej pompki. Ok, to teraz sobie przejdźmy do kolejnego rozwiązania, czyli ta nasza druga pompka. Pompka oczywiście w formie kompresora i tutaj również jest obecnie promocja na tą pompkę sto trzydzieści cztery złote sześćdziesiąt pięć groszy. Natomiast mam też dla Was kupony rabatowe, które znajdziecie bezpośrednio pod filmem, tak więc jeżeli urządzenie Was zainteresuje, to myślę, że warto skorzystać. No i teraz takie informacje techniczne odnośnie tej pompki. Zobaczcie, mamy tutaj wyświetlacz na froncie, mamy tutaj możliwość ustawiania sobie parametrów. Pompka będzie automatycznie nam pompowała koło do założonej tutaj wartości ciśnienia. Bateria dwa tysiące miliamperogodzin w tej pompce jest zamontowana, co pozwala, jak widzicie, na dwu-, trzykrotne napompowanie opony samochodowej tutaj w rozmiarze sto dziewięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt pięć R piętnaście, tak więc no myślę, że niezły wynik.
I teraz tutaj jeszcze druga ważna informacja. Czas pompowania takiej opony samochodowej, jak widzicie, to jest siedem minut. Dodatkowym atutem jest podświetlenie L E D owe. Ja Wam za chwileczkę to wszystko jeszcze pokażę na żywo. Natomiast mamy tutaj wbudowaną latarkę, to się może przydać szczególnie gdzieś w nocy w trudnych warunkach. Jest też światło czerwone pulsujące i jest też sygnał S O S. Może jeszcze wymiary sto trzydzieści siedem, czterdzieści osiem, osiemdziesiąt pięć milimetrów i maksymalne ciśnienie, bo tego Wam chyba tutaj jeszcze nie pokazywałem, sto pięćdziesiąt P S I. Przejdźmy sobie teraz do tej ostatniej pompki, tego naszego ostatniego urządzenia. Ona jest, jak widzicie, najdroższa, dwieście pięćdziesiąt dwa złote pięćdziesiąt jeden groszy. Oczywiście również będę dla Was miał kupony rabatowe. Pompka jest też dostępna w magazynach w Polsce, czyli dostawa praktycznie z dnia na dzień. Bezpłatna wysyłka, czyli żadnych dodatkowych kosztów nie będziecie ponosili. I teraz jeżeli chodzi o znowu parametry techniczne tej pompki, również ciśnienie maksymalne około sto pięćdziesiąt P S I. Bateria większa niż w przypadku poprzedniego urządzenia, ponieważ aż dwa tysiące sześćset miliamperogodzin. No i teraz sobie tutaj zobaczmy. Mamy tutaj zarządzanie poprzez panel dotykowy na samym urządzeniu, to też za chwileczkę Wam jeszcze pokażę. Ładowanie ze złącza U S B typu C. I teraz tutaj mamy przeliczenie, ile na tej baterii jesteśmy w stanie napompować opon. I jak widzicie, sześć opon samochodowych, siedem motocyklowych lub dziewięć rowerowych. Jak widzicie, znacznie większa wydajność niż w przypadku poprzedniego urządzenia. Tutaj jeszcze mamy czasy pompowania poszczególnych kół. No i tutaj, jak widzicie, od czterystu sześćdziesięciu dwóch sekund przy oponach samochodowych do siedemdziesięciu ośmiu sekund przy oponie rowerowej. Może jeszcze zwróćcie uwagę tutaj na sposób zamontowania na przykład takiego kompresorka na rowerze. On ma mniej więcej wielkość bidonu, więc możemy sobie go tutaj do takiego uchwytu po bidonie zamontować. Możemy go też zawiesić na plecaku. W ten sposób tutaj możliwości jest bardzo dużo. Kompresorek również wyposażony jest w diodę L E D, latarkę, która będzie świeciła światłem białym, światłem czerwonym lub też będzie można tutaj korzystać z sygnału S O S. To teraz jeszcze sobie zobaczmy szybko wykonanie i budowę poszczególnych urządzeń. Zaczynamy od tej pompki ręcznej. Tak jak już widzieliście, konstrukcja w całości jest aluminiowa, bardzo dobra jakość wykonania. Zintegrowany tutaj manometr pokazujący nam ciśnienie powietrza w kołach. Następnie mamy tutaj ten zawór do, do pompowania i tak jak tutaj Wam pokazywałem, możemy go sobie tutaj odkręcić i wówczas możemy też pompować opony wyposażone właśnie w ten drugi rodzaj wentyli. Czyli nie musimy tutaj niczego dokręcać, dopinać, po prostu mamy to wszystko już od razu w standardzie. Ok.
Teraz przejdźmy sobie do drugiego urządzenia, naszego kompresora. I teraz jak widzicie od spodu mamy tutaj latarkę. I obok latarki, jak widzicie, mamy tutaj miejsce, w które oczywiście musimy przykręcić ten przewód do pompowania naszych kół. Tą drugą końcówkę możemy sobie tutaj schować w ten sposób. Oczywiście to urządzenie możemy sobie tak gdzieś przechowywać. I jeżeli chcemy napompować koło, to po prostu wyciągamy tą końcówkę, przykręcamy do koła i w ten sposób sobie już to koło będziemy pompowali. Konstrukcyjnie z drugiej strony, jak widzicie, mamy dwa złącza U S B, U S B typu C oraz zwykłe U S B, ponieważ możemy też tą baterię w tym kompresorku wykorzystać na przykład do ładowania urządzeń mobilnych, czyli awaryjnie, jeżeli Wam się telefon rozładuje, to z takiego kompresora będziecie korzystać tak jak z powerbanka. No i teraz na froncie mamy wyświetlacz oraz tutaj przyciski sterujące od spodu. I teraz zobaczcie, pierwsza opcja to jest latarka, no i tutaj mamy światło białe, światło czerwone oraz sygnał S O S. Może sobie uruchomimy teraz wyświetlacz i jak widzicie mamy tutaj informację po pierwsze o poziomie naładowania baterii, następnie ciśnienie w oponach i teraz zobaczcie, tutaj w górnym rogu mam informację, że urządzenie jest w tym momencie ustawione na pompowanie koła samochodowego i jest tutaj ustawiona domyślna wartość, do której to koło będzie dopompowane. Jeżeli sobie teraz przejdę do kolejnego pojazdu, czyli na przykład rowera, to mam tutaj domyślnie ustawione, jak widzieliście, czterdzieści P S I i do takiego ciśnienia zostanie doładowana opona rowerowa. Następne ustawienie na przykład motor trzydzieści pięć P S I. I też podłączając teraz kompresor do koła motoru, do trzydziestu pięciu P S I zostanie to koło dopompowane. Następnie mamy tutaj piłkę i tutaj jest tylko osiem P S I. Samochód, jak widzicie, trzydzieści sześć P S I. Natomiast jeżeli byśmy chcieli ustawić jakieś inne ciśnienie, mniejsze, większe, to oczywiście możemy to zrobić za pomocą tutaj przycisku plus, minus i możemy sobie na przykład ustawić czterdzieści P S I na przykład i wówczas do takiego ciśnienia ta opona zostanie dopompowana. Jeżeli chodzi o same jednostki, to domyślnie są to P S I, natomiast przytrzymując dłużej ten ostatni przycisk, zobaczcie, możemy je zmienić na kilopaskale, możemy też zmienić na kilogramy na centymetr kwadratowy i możemy też zmienić na bary. Czyli możemy sobie ustawić na przykład ciśnienie dla opony samochodowej w barach, na przykład, nie wiem, trzy przecinek dwa bara I do takiego ciśnienia ta opona zostanie doładowana. Tak możemy ustawiać ciśnienie dla każdego pojazdu. Teraz sobie przechodzimy do tego ostatniego, najdroższego kompresorka. I teraz jeżeli chodzi o konstrukcję, budowę tego kompresora, to jest taki cylinder, butelka jak puszka po coli dokładnie wymiarami. Od spodu jest tutaj taka podgumowana stopka, dzięki czemu możemy go postawić stabilnie na jakiejś powierzchni. Od góry miejsce do tutaj przykręcenia tego naszego wężyka do pompowania koła. I od góry jest też wyświetlacz. Żeby uruchomić to urządzenie, bo tutaj też miałem z tym na początku problem, musimy wpiąć ten uchwyt, zobaczcie, w ten sposób. Teraz możemy sobie przenosić to urządzenie bez problemu i po wypięciu uchwytu automatycznie uruchamia nam się wyświetlacz. I na wyświetlaczu mamy wszystkie opcje, sterowanie tutaj dotykowe, czyli możemy sobie ustawiać ciśnienie, na przykład właśnie w P S I. Następnie tutaj od góry tym przyciskiem mamy też ustawienia dla motoru, roweru, samochodu i też na przykład piłek. I to wszystko też jest zaprogramowane, jak widzicie, domyślnie. Natomiast również mamy możliwość zmiany tych jednostek z P S I na bary, przytrzymując nieco dłużej ten przycisk, czyli troszkę mniej jednostek, bo tylko P S I i bary. Natomiast myślę, że w zupełności wystarczające, ponieważ tak naprawdę innych jednostek się u nas nie używa. Więc ustawiamy sobie jakieś tutaj zadane ciśnienie, uruchamiamy kompresor i on już automatycznie do tego ciśnienia dopompuje nam oponę, czy też jakieś inne dmuchane zabawki. Tak więc jak widzicie, tak to wygląda. Sterowanie światłem, tutaj jest przycisk ten jeden od góry i teraz zobaczcie, światło białe latarki, światło czerwone pulsacyjne i światło S O S. Tak więc bardzo podobne funkcje jak w poprzednim kompresorze i tak naprawdę to jest chyba wszystko, jeżeli chodzi o to urządzenie. To teraz już przechodzimy do testów praktycznych. Testy przeprowadzimy na kole rowerowym, to jest koło o średnicy dwadzieścia osiem cali, maksymalne ciśnienie od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu P S I. No i zobaczymy, jak szybko będziemy w stanie napompować to koło do maksymalnej wartości. Jak widzicie, koło jest nienapompowane, więc teraz sobie przykręcamy tą pompkę do wentyla naszego koła w ten sposób, a następnie rozpoczynamy już pompowanie koła. Oczywiście czas takiego napompowania koła będzie zależny od tego, jak szybko będziemy tutaj pompowali to koło, od intensywności tego pompowania. Oczywiście nie będę Wam tutaj pokazywał całego tego procesu pompowania, natomiast pokażę Wam zaraz efekt końcowy i na końcu też w podsumowaniu zobaczycie, ile zajęło mi napompowanie koła do tej maksymalnej wartości.
Przechodzimy do drugiego urządzenia. Znowu, jak widzicie, opona jest pozbawiona powietrza. Przykręcamy teraz wężyk naszej pompki, naszego kompresora do wentyla, podobnie jak w przypadku pompki ręcznej. No i przechodzimy teraz do ustawień samej pompki. Wybieramy sobie tutaj już tą wartość maksymalną, czyli jak pamiętacie siedemdziesiąt pięć P S I i rozpoczynamy pompowanie koła. No i kolejny raz w oponie nie mamy powietrza. Bierzemy sobie teraz nasze ostatnie urządzenie. Tutaj również przykręcamy wężyk w ten sam sposób. Ustawiamy maksymalną wartość siedemdziesiąt pięć P S I, jaką ta opona jest w stanie przyjąć, i rozpoczynamy pompowanie koła. Ok, jak widzieliście, każdym z tych urządzeń bez problemu byłem w stanie napompować oponę mojego roweru do maksymalnej wartości siedemdziesiąt pięć P S I. Najdłużej oczywiście zajęło pompowanie pompką ręczną, ponieważ około pięciu minut. Tutaj czas jest zależny głównie od tego, jak będziecie szybko pompowali. Najszybciej spisał się kompresor A T J osiemdziesiąt cztery sześćdziesiąt sześć, ponieważ napompował to koło w minutę i dwadzieścia sekund. Natomiast najdroższe urządzenie, najdroższy z kompresorów, potrzebował na napompowanie koła dwie minuty i pięćdziesiąt sekund. Ok, i na dzisiaj to by było tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o tę recenzję urządzeń do pompowania kół rowerowych, motocyklowych czy też samochodowych. Mieliście okazję zobaczyć trzy bardzo ciekawe urządzenia, ich wykonanie, parametry techniczne oraz działanie w praktyce. Jestem bardzo ciekaw, co Wy sądzicie na temat tych urządzeń, tak więc piszcie w komentarzach, które z tych urządzeń, tych rozwiązań najbardziej Wam się spodobało. Oczywiście pamiętajcie też, że pod filmem znajdziecie kody rabatowe do każdego z tych urządzeń, tak więc jeżeli któreś Wam się szczególnie spodobało i chcielibyście go kupić, to myślę, że warto teraz w okresie promocji skorzystać również z tych kodów rabatowych. No i cóż, ja dzisiaj Wam już dziękuję za uwagę. Jeżeli materiał Wam się podobał, to oczywiście proszę Was o łapki w górę, o subskrypcję kanału i do zobaczenia już niedługo przy okazji kolejnych recenzji na kanale Smart-Test. Cześć!